Miasto idealne. Niezwykłą strukturę otrzymał plan miasta, które składało się z dwóch części: reprezentacyjnej, pałac, kolegiata, akademia, mieszczańskiej, ratusz, rynek główny, rynek wodny, rynek solny. W planie tym wyróżniające się miejsce zajmował pałac, do którego została skierowana główna ulica miasta, obecnie ulica Grodzka, biegnąca przez środek całego założenia. Dlatego też mówimy o planie sprzężonym miasta, w którym część reprezentacyjna połączona z częścią mieszczańską tworzyła jeden organizm miejski. W kierunku pałacu biegły wszystkie inne ulice wzdłużne. Można by powiedzieć, że całe miasto było skierowane ku rezydencji, czyli jej podporządkowane. Powiązanie rezydencji z miastem zostało dokonane w sposób antropomorficzny. Kręgosłupem miasta była wspomniana środkowa arteria prowadząca ku rezydencji, czyli w kierunku głowy. Ramionami od strony południowej była kolegiata, obecnie katedra, od strony północnej Akademia Zamojska, uniwersytet. W głównym korpusie tego organizmu osadzono trzy rynki: rynek wielki, rynek wodny, rynek solny, ratusz z siedzibą władz miejskich i z Trybunałem Zamojskim, czyli sądem apelacyjnym dla miast, ordynacji, rozpatrującym sprawy cywilne i karne, a także rozstrzygającym odwołania od sądów ormiańskich, żydowskich, ławniczych i wójtowskich. To tak jak serce, płuca i inne organy człowieka. W tej konfiguracji narożne bastiony to ręce, łokcie, nogi służące do obrony.